Siemano widzowie, dzisiaj będę nagrywać ja testowanie Skippy'ego. Ja go już mam od dawna, ale wiem, że wiele osób go nie ma. Ja go zdobyłem z eventu z marchewką. Tam, gdzie się zdobywało od razu skina marchewki do niego. Ja go bardzo lubię, tylko że mam, ja mam na nim... Zobaczcie, jak ja mam na nim level. Ósmy. I mam tysiąc dwieście coś pucharków. I jest mega mi ciężko grać. Dlatego może być ciężko, więc od razu mówię, nie będę grać solówy na Skippym. Zagram coś takiego. Na razie takie itemy. O. Jeszcze chcę wam powiedzieć, widzowie, że pod ostatnim filmem zobaczcie, ile wbiliście wyświetleń. Wbiliście dwadzieścia dziewięć wyświetleń w dzień. Więc jak wbijecie pięć wyświetleń pod tym filmem, który teraz nagrywam, filmik z innej gry, który wam nie powiem jaka będzie, wleci już jutro. A jak nie, to wleci w niedzielę. Więc to jest dla was challenge. No i zagram najpierw ze trzy rundy tym Skippym i może ostatnia będzie inną postacią, jak mi będzie źle szło. Czy ja zagrałem solo? No niestety zagrałem solo. A mówiłem, że nie będę grać solo, pomyliłem się. Niestety. Nie spojrzałem, jaką grę grałem, dlatego zagrałem solo. Ale raczej szybko, długo to ja to w tej gierce nie pożyję. A ten lis gdzieś tam jest. On myśli, że on mnie złapie. Nie wiem, czy mnie złapie. Raczej nie, bo jestem szybki. Zobaczę, do jakiego miejsca wytrwam. Te rundy w ogóle na solówie są mega szybkie. Zobaczcie. Ja już nagrywam odcinek dwie minuty, a runda już się prawie kończy. Jest osiem osób. To się raczej mega szybko zakończy.
Ja mam słabe itemy. Jak to ja na solówie. Wszyscy mi wszystko kradną, bo mam mało H P i muszę uciekać. Dlatego mówiłem wam, że nie będę grał solówy. A niechcący zagrałem, bo muszę cały czas uciekać, chować się i tak dalej. To pokażę wam, jak się gra na strefę. Bo ja takie coś sobie wymyśliłem i tak często gram, jak nie wiem co, jak boję się, że przegram i stracę dużo pucharków, to gram, ale tak bardzo blisko strefy. Tak chodzę na najlepiej wokół strefy i szukam jakichś apteczek, czegoś przydatnego, bo mało osób jest blisko strefy. I łatwo uciec. No, więc ja się cały czas chowam. Jak widzicie, cały czas chodzę blisko strefy, nie oddalam się zbytnio. Bo się boję, że ktoś mnie pokona. Widzieliście, jaki wielki skok zrobiłem? Dobra, cztery osoby. Mo- mogę zająć drugie miejsce. No, nawet nieźle mi idzie jak na solówę. Ja nigdy nie umiałem grać solów. Jakoś nieźle mi idzie. Są cztery osoby, czyli jeszcze ze mną to zostały trzy osoby. Nie wiem, gdzie oni są. Oni pewnie się gdzieś tam biją. Już. No. Postoję tu. A! Tu był! No i niestety przegrałem. Ten tygrys tak się, tak był blisko mnie, a ja go nie zauważyłem. Nie wiem dlaczego. To już nie gram solów, tylko zagram na parę osób i zobaczę, jak mi pójdzie. Tak, zagram dwie, trzy rundy, może cztery, nie wiem. Tak, żeby pokazać, jak się mniej więcej gra Skippym. Że Skippym na wysokich pucharkach już mało poziomów, to musisz szybko uciekać. Ale bardzo szybko w ogóle na nim uciekasz, dlatego na nim jest taka gra, że uciekasz. Bo mega szybko chodzi, może mega szybko uciekać, bo tak naprawdę on potrafi przeskakiwać rzeczy. To jest mega pomocne, bo tak ja raz mm, po, y, uciekłem przed lisem na, nie pamiętam już którym levelu, jakimś dużym. Chyba trzynastym lub czternastym. O nie.
On chce się ze mną bić? Ale on ma apteczki. To będzie nie fair walka. Ja uciekam do Lizzie. Chyba że go zabiję. No i niestety zginąłem. Ta runda była króciutka. No niestety się nie udało. Ale event zrobiłem chociaż. Więc jest fajnie. O, event zrobiłem, dobra. pięćdziesiąt. A ja w ogóle zbieram tikety. Staram się ich mieć jak najwięcej. Dobra. To jest już ostatnia runda, albo przedostatnia. Może jeszcze jedną zagram nim, a potem jeszcze za jakąś inną postacią. No co? Ta pani mnie walnęła? Niegrzecznie. Bardzo niegrzecznie. Nie można zabijać królików. To jest nielegalne. Dobrze. Biorę itemy. I lecę. Lecę, lecę. No. Mam całkiem niezłe Lizzie. Bo na czternastym i na jedenastym. O, dzięki za fajny granat. Ogólnie ja mega lubię postać Lizzie. Zawsze chciałem ją mieć, bo zawsze mnie leczyła, jak umierałem, i jak ją miałem w ekipie, to się mega cieszyłem. Bo wtedy często wygrywałem, bo ja jak byłem na niższych pucharkach, to Lizzie mnie cały czas leczyła, a ja wszystkich pokonywałem. Ta Liza w ogóle, ta Lizzie w ogóle potrafi chodzić po wodzie. Ma ten, ma ten złoty item, więc muszę stawiać wszędzie te swoje bańki. I ja ją mega też lubię za to, bo jak teraz gram na takich poziomach i stracę dużo H P, a Lizzie jeszcze żyje, to ona mnie uleczy, tak samo jak Ara. Właśnie, może zagram rundę Arą. Ostatnią po tym. Nie wiem. Dobra. No i umarli. Niestety. Albo żyją, żyją, żyją. Nic, nikt nie umarł. Wszyscy żyją, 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 żyją. Dobra. Ale ledwo.
Dobra, ukradłem Lizzie jedną bańkę. No i niestety zginąłem. I lew coś mi macha. Lew, nie machaj dziwnych emotek, bo mi... Ja mega nie lubię emotki do lwa takiej jednej. Ona chyba jest za pucharki, o ile się nie mylę. Pokażę. To jest ta emotka do lwa. Gdzie jest lew tu? Ja tej emotki mega nie lubię, jak to się jej używa. No i jeszcze zagram ostatnią rundę. Myślę, że... Mówiłem, że Arą może zagram, więc zagram Arą. Zobaczę, jakie mam na niej itemy. Mam na niej... No... Adrenalin shot, dobrze. Więc... Ara. Gram tobą ostatnią gierkę. Muszę tobą wygrać. Dobra. Jak teraz wygram Arą, to to będzie jakaś przepowiednia, że ten filmik wbije w pięć minut pięć wyświetleń. Ara jest w ogóle szybka. No i to tam idzie jakiś krab. To jest ten skin, który wylądował u mnie na którym? Na, na szóstym. To jest ta panda. Ciekawe, czy kupił go z tą ofertą, którą ostatnio pokazywałem. Całkiem niezła nasza drużyna jest szybka. Jeszcze mamy... Ja tego nie zauważyłem. Ja mam nowiutką postać Jeż w drużynie. Nawet tego nie wiedziałem. Nie zauważyłem jej. Ta panda cały czas coś je, ona jest głodna. Panda, brzuch masz już duży, nie jedz. Nie słucha mnie. Dobra. Idę dalej. O nie, niezłe pułapki. <laughs> Co ja mam zrobić? Przecież one mnie zawsze zabijały. Dobra, nie. O. Właśnie ten. Ten nowy jeż ma fajne to, że potrafi ustawiać te, te pułapki. To mi się podoba. Biorę aptekę. Najlepiej, gdybym znalazł jakiś złoty item, którego ja nie mogę podnieść i nikt z naszej drużyny go nie może podnieść. Ale to jest raczej niemożliwe. Gdybyśmy mieli jakiś złoty item dwa razy, to ja bym na niego położył pułapkę. Ja się bardzo często łapię na takie pułapki. Zrobione z takich rzeczy.
<clears throat> No. Jak ktoś postawi taką pułapkę, jaką ja mam teraz w ekwipunku, to ja, to ja często jak mam malusieńko H P, to na nią wchodzę i umieram od niej. Bo szukam apteczki, wchodzę na apteczkę i nagle mi się odpala to. Jest ciężko. Tam jest bu... Nie, to jest blue nasz. Ja zawsze jak lecą takie... O właśnie to, co tutaj leciało w tym kółku, to myślę, że jest bubr, a to nasz jeż co chwilę to rzuca. Dobra. Lecę. Tam nie idziemy. Dobra, Molly! Molly, uważaj, Molly. O, niestety cię musiałem pokonać. Postawię na tobie pułapkę. Proszę. Możemy to wygrać. Dobra. O, złotą broń. Dobra. Możemy to wygrać. Fajnie by było tak wygrać tą rundę. Dobra, tu jest. Tu jest ta żyrafa. Dobra, gonię ją, gonię ją jak najszybciej się da. Coś nie daje. Dobra. Jest! Wygraliśmy. Jak widać, przepowiednia chciała zadziałać. czterdzieści pucharków. No, nieźle mi to wyszło. No, to papa widzowie, to na tyle w dzisiejszym odcinku.